Siema, ja jestem Krezus 4545, a to jest Minecraft. Tu graliśmy ostatnio. Tak. Ubiłem jedną świnię więcej. Dun, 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 dun. <coughs> Przepraszam, ale mogę sobie tak czasami kaszlnąć. Wow! Wow! Żelazo. Fuck. Fajna mapa. Nie fajna mapa. Kurczę. Bez drzew. Ta. I teraz mi powiedzcie, że to jest wyspa, nie? No jak można żyć bez drzew? Człowiek w Minecrafcie bez drzewa to jak... Nie powiem. To jak ryba bez wody. O, dobre. A już powiedziałem, że mapa fajna, tak? No. Nie, naprawdę, super, super, tak. Wszędzie zwierzęta, ale oczywiście drzew brak. O. Fuck. Co to jest? No nie mamy wyboru, popłyńmy tam. LOL. Zombie. Nie mam nic. Nie chcę, żeby mi coś spod wody. O! Widzicie to tam? Tak, moi drodzy. To jest drzewo! Wow! Dude! No dobra. Ta mapa albo jest fajna, albo nie. Ech. No dobra, no. Drzewo trzeba mieć. Drewno. Drzewno. Uuu.
Poczekajcie. Opcje. Ustawienia graficzne. Okej. Ustawienia, język. LOL? Gotowe. Opcje, osiągnięcie... Nie, opcje. Nie, czy tam ustawienia, nieważne. Sterowanie. A, muzyka 100, dźwięk 100, czułość. Okej, powrót do gry. Uuu, krówska! Siemanko! Więc tak, kilof i tak. Żeby nie było, zrobię sobie miecz, bo trzeba ubić parę muciek. No ale tylko jedno drzewo. Tylko jedno drzewo było. Di Mortales. Fuck, gdzie ty? LOL. Czekajcie, może się uda tak z zaskoczenia. Sporto! Yeah. Ile skóry? Kurczę, brakuje nam, stać nas na budki, ale chyba sobie na czapeczkę poczekamy. LOL, fajna miejscówka, tylko no problem jest jeden. Dobra, gdzie jest słońce? No problem jest taki, że nie ma drzew. A ja potrzebuję drzewa, bo ja bez drzew to jak... Nieważne. LOL. Łopatę. Kilof. No i tyle. Pytacie, po co łopata? To się dowiecie zaraz, po co łopata. A łopata po to, że na pierwszą noc będzie potrzeba w mieście skrytki. Nie, na pewno nie jestem aż taki pozer, żeby sobie budować domek z ziemi. Nie, nie, nie. Tak nie. Tak się nie bawimy.
Więc tak, ile? 21. Znalazłem sobie fajną dziurkę. Źle to zrobiłem, ale dobra. Dziurka jest. Można by sobie tutaj, że tak powiem, obudować. O, kwiatuszka se postawimy, tak. No, ładnie będzie. Łopan Gangnam Style. Problem, nie mamy węgla. No i kolejny minus mapki. Brak węgla. Ale może się znajdzie tak samo, jak było z drzewem. No tak, no ale jedno drzewo to co, będzie jedna kostka węgla? No i drewno. No pięknie, no. No się skończyło. Jaki badzie. Nie, nie, nie. No i co, no węgla szukać, no pięknie. O, węgiel! Po węgiel! Ależ... Uuu, nice. Węgiel, węgiel, węgiel. Nie, mówiłem! Mówiłem, że tylko jedna kostka węgla będzie. W tym miejscu. Tam jest jeszcze. No jeden. No na co mi jeden węgiel? 4 pochodnie. Jaki czad. Widzicie, mamy 4 pochodnie. Ale jesteśmy hardkorowi. Nie no, hardcore, nie? Hardcore. Za dużo hardkoru. Rozkręcimy się, zbudujemy sobie dom z drewna. O ile znajdziemy drewno. A jak nie, to będzie trzeba sobie zbudować... Może się w tą skałę wbudujemy? O, wbudować się w skałę? Poczekajcie, jak duża jest ta góra, to może się przekopiemy. A, duża jest. O, tak. Na początek to będzie nasza taka mała baska. Tak, baska. O! A później się przeniesiemy tam. Ale o, hard. Nie, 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 nie mam łóżka. A, do tego mnie Minecraft zmusza. No dobra, Minecraft tego chce. Jeżeli Minecraft czegoś chce, to trzeba to zrobić.
A mianowicie Minecraft chce, żebyśmy zostali na noc tu. Ha, widzicie? Widzicie, jaki hardcore? B, nie, E, B. B. Skąd mi się to wzięło? Chyba w żadnej grze nie ma B. Lol. Nawet nie zwracam uwagi, ile czasu.